Witajcie moi widzowie ponownie w piąteczek, czternastego marca dzisiaj. E, sobie poczytam gazetki, które właśnie do nas przyszły. I tutaj znalazłam ważne info, aczkolwiek w gazetce, którą wcześniej wzięłam z Rossmanna, bo zobaczcie, tutaj mam taką gazetkę, widzicie? I ta gazetka jest tam, ja nie wiem, czy to jest, chyba tak, to jest miesięcznik, bo tu jest marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. I tu niesamowicie ważne info znalazłam dla Was, zaraz się z tym podzielę, ale chcę Wam powiedzieć, że teraz w ogóle, zobaczcie, zieleń króluje w modzie. To też jest nowa gazetka, którą właśnie dostałam, przez, właściwie moja teściowa dostała. Ja zabrałam z jej skrzynki, bo chciałam sobie zobaczyć, a jej na razie jeszcze nie ma, więc najpierw ja sobie obejrzę. A ona bardzo często zamawia różne ciuchy właśnie z tych gazetek. Wiecie, ona to już jest kobieta taka pod osiemdziesiątkę, starsza pani, ale bardzo taka, bardzo ładnie się potrafi ubrać, bardzo dba o siebie. Z mężem tacy są, wiecie, jak to. Więc my z moją szwagierką, moja szwagierka to jest w ogóle taki typ, ona jest taka niższa i taka bardziej korpulentna, taka typowa Niemka, powiedziałabym, chociaż no, ale jest niesamowicie miła. Natomiast ja jestem tą elegancką stroną tej rodziny, jako elegancka Polka. Nie zawsze mi to wychodzi, ale staram się, staram się, chociaż wy może mnie nie znacie od tej strony takiej bardzo eleganckiej, bo jak ja kręcę te filmiki, to ja tak właśnie z doskoku wtedy, kiedy mam coś wam do powiedzenia, kiedy jestem bardzo zajęta, czy po pracy, czy w podróży, to wiecie, to wtedy trudno być elegancką osobą. Ale staram się i zobaczcie, ja już dawno sobie teraz kupuję te zielenie. To nie, to jest teraz taka zieleń jak gdyby pistacjowa, ciemna pistacja, powiedziałabym. Właśnie ta zieleń, zobaczcie, ta zieleń jest teraz modna. Ja lubię tą zieleń, bo kiedyś była modna właśnie taka ciemna zieleń, taka zieleń butelkowa. Teraz jest właśnie ta taka ciemny groszek, bym powiedziała, no taka inna zieleń. No ale to takie, wiecie, tylko takie, taka pierdółka, na którą, na którą nie musicie zwracać uwagi, bo wy, wy chodzicie w kolorach, jakie Wam pasują. A akurat ta zieleń mi się już dawno spodobała, bo tą bluzeczkę to ja chyba już z rok temu kupiłam. No jak one tylko wchodziły, kupiłam ją właśnie, bo, bo mi się podobała właśnie, właśnie ze względu na kolor i na materiał, bo to jest bardzo, ja w ogóle bardzo lubię takie dobre materiały i ona jest naprawdę z takiego super, super materiału, ta moja bluzeczka.
No, bo ja nam, dla mnie materiał to jest podstawa, właśnie rodzaj materiału. Nie wiem, czy to jest bawełna, czy z jakąś domieszką, no ale coś bardzo solidnego. Ale do czego zmierzam? Te gazetki z Rossmanna, często biorę je, tak sobie właśnie teraz je brałam, bo jak jeździłam pociągiem, no to miałam sobie, wiecie, coś do obejrzenia, tak to raczej nie mam czasu na takie gazetki. No i tutaj dojrzałam taką informację, ja Wam jeszcze potem zrobię przebitkę z, z, z tego, co tutaj jest dokładnie napisane, o pierwszej pomocy, kurs pierwszej pomocy. Ja jako osoba pracująca w sektorze medycznym, my co dwa lata mamy takie kursy pierwszej pomocy, ale wiecie, tam one są takie, mm, nikt do tego tak, na, znaczy ja do tego tak poważnie nigdy nie podchodziłam, bo ja zawsze, wiecie, jakoś tak nie myślałam o tym, że na mojej drodze spotkam jakąś taką, jakiś groźny wypadek. Nigdy do tego jakoś, zawsze, ja zawsze spotykam pozytywnych ludzi, wspaniałych ludzi, dobrych. Chociaż ja jestem spontaniczna i ostatnio jak jechałam pociągiem, spotkałam koleżankę, no to ona się mnie pyta, ile ludzi już w ogóle w przedziale zagadałam, że jak ja wychodzę z przedziału, no to pół przedziału do mnie macha na pożegnanie. Wiecie, ja po prostu lubię rozmawiać z ludźmi, lubię, bardzo lubię ludzi i nie mam żadnego problemu, problemu z zagadaniem ludzi, e, obojętnie w ogóle e, jakiej narodowości są. Jak ktoś mi podpasuje, no to już ja go zagaduję na maksa. No, taka jestem, w odróżnieniu do mojego męża. On po prostu w życiu by tego nie zrobił. I on najczęściej, wiecie, on najczęściej mówi, o Boże, on nie lubi ze mną pociągiem jeździć, on zawsze <laughs> jeździ ze mną autem, no bo on wie, że jak pociągiem ja jedzie ze mną, no to ja już będę się zachowywała tak, jak on nie za bardzo lubi. Ale to, to jest jego problem, nie mój. Także, kochani, bądźcie sobą. Jeżeli wy coś lubicie, to róbcie to, no bo widocznie to jest wam potrzebne. Nie, nie, nie zważajcie na to, co inni o was myślą, bo musicie być zawsze sobą. A ja tym, że rozmawiam z ludźmi, ja bardzo dużo ludzi w ogóle poznałam, bardzo dużo informacji poznałam, bardzo dużo mam znajomości, jestem zapraszana. Ja, mi nigdy nie będzie groziła samotność, bo ja zbyt dużo ludzi znam. Wiecie, najczęściej to te znajomości z pociągu to kończą się na wymianie telefonu, czy, ale najczęściej one nie są jakieś takie, że potem jesteśmy zażyłymi znajomymi. Nie, nie.
To raczej jest taka jednorazowa komunikacja. Czasami jak mamy telefony, to sobie wymieniamy się, poka-, osoby wysyłają mnie, gdzie są na, w czasach i tak dalej, i tak dalej, wiecie. No ale słuchajcie, do czego zmierzam? Właśnie do tej pierwszej, pierwszej pomocy. I teraz jest marzec, jak macie Rossmanna. Ja nie wiem, czy w Polsce jest, są te same gazetki. Zobaczcie, tak ta gazetka wygląda. Tak. I tutaj macie na stronie sześćdziesiąt cztery macie właśnie, y, tą pierwszą pomoc. I tu jest tak, że jak klękacie na kolanach przed osobą poszkodowaną, jak ona leży na plecach, to musicie unieść jej, poczekajcie, u, zrobić tak, żeby chyba ręce podnieść. Tutaj jest narysowane, jedną rękę podnosisz do góry, od tej, od strony serca. Aha, żeby po prostu odblokować. Rozbieracie tutaj, wiecie, robicie wolną klatkę piersiową, tutaj, gdzie będziecie to serce y, starali się y, no, naciskać, żeby, żeby uruchomić to serce. Jak stwierdzicie oczywiście, że osoba nie, nie oddycha. I to jest ważne, taka frekwencja jest ważna, że frekwencja jest od stu do stu dwudziestu razy na minutę. Potem musicie zrobić przerwę i ta przerwa jest też y, po minucie, czyli robicie minutę sto do stu dwudziestu razy, minutę przerwy, po minucie znowu, po tej przerwie znowu sto do stu dwudziestu razy. I słuchajcie, i ważna jest głębokość y, tego naciskania na klatkę piersiową. To jest od pięciu do sześciu centymetrów. Dlatego tu przyniosłam rękawice bokserskie mojego syna. On oczywiście boksuje hobbystycznie, żeby Wam pokazać, że to nie jest takie, wiecie, oba fleślić, tylko takie, takie powierzchowne, tylko musicie rzeczywiście pięć sześć centymetrów, to jest gdzieś tyle, prawda? O tyle. Więc musicie jedną rękę na drugą kładziecie, żeby ta powierzchnia uciskania była jak największa i wiecie, tak pięć sześć centymetrów, czyli tak porządnie, zobaczcie, to wcale nie jest takie łatwe. Tutaj te <laughs> rękawice są takie twarde i stwierdziłam, że to będzie fajny sposób do pokazywania. Ja to jedną ręką oczywiście robię, więc mi jest trudniej. Ale zobaczcie, o tutaj może pięć sześć, ale tutaj jest twarda ta rękawica. Ale tutaj pięć sześć centymetrów to nie jest łatwe. I wiecie, przy takim uciskaniu najpierw dochodzi też, a znaczy nie najpierw, tylko w ogóle dochodzi do tego, że czasami żebra się łamią, jak ktoś ma łamliwe, wiecie, predyspozycje do łamliwych kości, to wam się często i gęsto zdarza tak, że nawet komuś tam, znaczy często, nie, zdarza się tak generalnie przy ratunku, że ludzie potem jak wychodzą z tego, to bardzo im bolą żebra, bo te żebra są połamane, ale lepiej złamać żebro, bo ono się zrośnie, trochę powoli zrośnie, ale przeżyjecie. Więc pamiętajcie, jak ktoś jest nieprzytomny, bo ja też sobie zdam sprawę, że wiecie, ja dużo teraz będę podróżowała autem przede wszystkim. Różne przypadki mogą być i to jest na tyle ważne, że komuś możecie uratować życie. Ważne jest, żebyśmy wiedzieli, jak to zrobić. I, i musicie tylko pamiętać o tym, że po prostu leży osobnik na plecach, na plecach, odchylacie mu tą rękę, z której strony będziecie pompować, czyli tą przy sercu, czyli lewą w sumie, i z lewej strony, chociaż no, przy tej stronie, przy której uklękniecie, uklękniecie przy danej ofia-, ofierze, przy, przy osobie nieprzytomnej. No i jak właśnie wyczujecie, że ona nie ma pulsu, a wiecie jak wyczuwa się puls, właśnie tak możecie tutaj nadgarstek sobie tak rękę i od tyłu nadgarstka chwycić i wyczujecie swój własny puls i tak właśnie badacie, czy osoba oddycha. No i w ogóle widzicie, czy oddycha, to widać. I wtedy właśnie robicie nacisk, ręka na ręku i pięć centymetrów i pamiętajcie, ważna liczba sto, sto dwadzieścia ucisków na minutę, minutę pauzy i potem znowu sto, sto dwadzieścia ucisków na minutę. I to jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy zapamiętali tą ilość i żebyśmy tak pięć, sześć centymetrów, wiecie, o tak o tyle, żeby w miarę głęboko uciskać, żeby doszło do tego mięśnia sercowego, prawda? Te uciski, żeby uruchomić po, ponownie pracę serca. To jest bardzo ważne. I właśnie te gazetki, one są fajne, one mają różne takie... Poczekajcie, co tu jest? Hmm, mogę z wami trochę pooglądać tej gazetki. Czekajcie, bo mi się tutaj oczywiście... Ja was bardzo przepraszam, ale wiecie, że moje filmiki są takie spontaniczne, nic profesjonalnego, ale dużo fajnej wiedzy. Tutaj, no fajne rzeczy. Jak ja coś jeszcze fajnego zobaczę, to wam powiem. A teraz zobaczcie, jakie u nas jest słoneczko piękne. Zobaczcie. Już po mrozie ani śladu, no ale dosyć zimno, bo byłam na, na ogrodzie, tak jest, ja wiem, z pięć, z pięć stopni, na, tam w cieniu jest dosyć zimno. Więc, a na słoneczku, tak jak tutaj stanę przed oknem, to mam saunę, słuchajcie. To mam saunę, ale generalnie jest zimno. I zobaczcie moje, moje kwiatki, jakie są piękne, piękne są te kwiateczki. Zaraz sobie je podleję, bo już widzę, że są sucho mają.
O, podlejemy kwiatki. A tutaj zobaczcie mój storczyk. On już tamte kwiaty, które kwitły, już... Czekajcie, gdzie jest storczyk? Storczyk jest tutaj. Już on zgubił, ale zobaczcie, jakie pąki. Już tylko patrzeć, jak te pąki się rozwiną. Wiecie, ja nie dbam tak za bardzo o te storczyki i w ogóle o kwiatki moje, tylko tyle, że podlewam. Podlewam je normalną, zwykłą wodą i stoją na parapecie tutaj. Ten kwiatek mi się ładnie, bo już zaczęły te listki tak, e, takie małe się robić, rulować, a zobaczcie, jak ładnie mi się wybił ten kwiatek. Ale zobaczymy, czy go też nie trzeba, jego nie, bo już ostatnio go bardzo podlałam, a on nie lubi takiej mokrej wody. Także jestem z niego bardzo dumna. No, podlany jest na maksa. Dobrze. Takie informacje, kochani. I chcecie jeszcze ze mną, ale wiecie co, to muszę wyłączyć i obrócę kamerę w inną stronę i obejrzymy sobie te gazetki. Za chwilę się znowu łączę. Pozdrawiam.